Dzień dobry, witam w Zdrowomanii. Dzisiaj zapraszam do zrobienia pysznych ciasteczek owsianych. Zaczynamy. 3 łyżki mąki owsianej. 3. 6 łyżek owsianych otrąb. Mamy otręby. Następnie dodamy jedną łyżkę mąki z amarantusa. To będą takie zdrowe ciasteczka. Dodam łyżkę stołową skórki pomarańczowej. Przygotuję masę z daktyli. To są daktyle akurat irańskie. Mogą być każde inne, ale najlepiej kupić takie, które są miękkie, po prostu dadzą się rozgnieść łatwo. Te daktyle są z pestkami, więc trzeba je usunąć. Dodamy 2 duże łyżki żurawiny. Ja tę żurawinę sparzam wrzątkiem, wtedy jest mięciutka i łatwo się miksuje. Dodaję troszeczkę wody, jakieś 2-3 łyżki nie więcej, i użyję blendera, żeby z tych daktyli i żurawiny stworzyć taką masę. Masa jest gotowa. Teraz połączymy ją z płatkami i resztą składników. Dodaję 3 łyżki mielonych laskowych orzeszków. Dają niesamowity aromat i smak oczywiście, poza tym, że są wartościowe. Dla przełamania smaku 2 łyżki cytryny. Mniej więcej połówka cytryny wystarcza. Jeszcze dodamy 2 pełne łyżki miękkiego masła i 2 łyżki oleju rzepakowego o smaku masła. Może być jakiś inny, najlepiej, żeby był bezzapachowy. I teraz całą masę trzeba po prostu wymieszać, najlepiej dłonią.
Aż powstanie taka miękka konsystencja, z której da się ulepić kuleczki. Ponieważ do tego przepisu nie dodaję cukru, w związku z tym ważne jest, żeby tych daktyli była spora ilość. Ja użyłam 15 sztuk takich miękkich daktyli. Można też użyć innych, nie tych z pestkami, ale wtedy one będą bardzo suche i dobrze jest je właśnie wymieszać z odrobiną wody, żeby właśnie ta masa była miękka. Już jest gotowe, teraz będziemy lepić kuleczki. Ciasteczka są gotowe, ulepione. Powiem, że łatwo się lepi te kulki z masy ciasteczkowej, kiedy zwilżymy dłonie w zimnej wodzie. Wtedy to łatwo się daje te kulki kręcić, ponieważ jest to dosyć miękkie ciasto. Jeszcze dobrze jest natłuścić leciutko foremkę odrobiną oliwy, pędzelkiem, jeśli macie. No to pieczemy. 10 minut do piekarnika. Temperatura będzie 150 stopni, nie więcej. Najlepiej z termoobiegiem.